Witajcie! Kontynuując podróż przez historię naszej planety i ewolucję życia na niej, co jakiś czas odkrywamy niezwykle ciekawe zwierzęta, które kiedyś żyły na naszej planecie. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o niezwykle skutecznym prehistorycznym zabójcy. Opowiemy o Smilodonie. Nazwa Smilodon wywodzi się od greckich słów smile, czyli nóż, i odontos ząb. Smilodony żyły prawdopodobnie od około 3 miliony do około 10 tysięcy lat temu w Ameryce Północnej i Ameryce Południowej. Smilodony zwane są również jako tygrysy szablozębne lub tygrysy szablastozębne. Pierwsze gatunki smilodonów pojawiły się około 3 miliony lat temu. Był to Smilodon gracilis. Zasiedlały wschodnie obszary kontynentu północnoamerykańskiego. Od niego wywodzi się największy z opisanych smilodonów, Smilodon populator. Doskonale zachowane szczątki tego kota znaleziono w wielu rejonach Ameryki Południowej, gdzie stał się drapieżnikiem szczytowym, nie mając w zasadzie w tamtym czasie równie zabójczej konkurencji. Smilodon populator był największym z rodziny smilodonów, znacznie przewyższającym wielkością dzisiejsze lwy. Prawdopodobnie masa dorosłego samca przekraczała nawet 300 kg. W porównaniu ze swoim przodkiem miał on masywniejszą budowę i proporcjonalnie dłuższe kły. Zobaczcie, jak na jego tle wyglądałby człowiek. W późniejszym plejstocenie Amerykę Północną zdominował trzeci gatunek, Smilodon fatalis. Gatunek ten zasiedlał obszary całej Ameryki Północnej, Amerykę Środkową i Południową, na zachód od pasma Andów. Smilodon fatalis osiągnął rozmiary zbliżone do dzisiejszego lwa afrykańskiego. Istnieją liczne przesłanki na temat trybu życia tych kotów. Szczątki wielu osobników w jednym miejscu sugerują możliwość istnienia u nich zachowań społecznych. Zaleczone złamania na niektórych kościach pozwalają przypuszczać, że ranne osobniki były karmione przez resztę grupy. Znaleziono kości gnykowe smilodonów, co udowadnia, że były one zdolne do wydawania ryków, podobnie jak dzisiejsze wielkie kotowate. Dzięki stadnemu trybowi życia tygrysy szablastozębne mogłyby z powodzeniem polować na ogromne ssaki, jak na przykład mastodonty, ale bardziej prawdopodobnie podstawą ich jadłospisu stanowiły liczne wówczas w Ameryce Północnej koniowate, bizony, wielbłądy i jelenie, być może również niektóre trąbowce i leniwce naziemne. W Ameryce Południowej Smilodon populator mógł polować na liczne konie i lamy oraz na szczerbaki. Wiele szczątków ostatnich smilodonów z obu Ameryk szacuje się na około 11-9 tysięcy lat przed naszą erą. Tygrysy szablastozębne były jednymi z największych i najcięższych kotowatych, jakie kiedykolwiek chodziły po naszej planecie. Osiągały nawet 1,2 metra wysokości w kłębie i ważyły nawet do 400 kg. Smilodony znane są właśnie ze swoich długich kłów szczękowych osiągających nawet do 28 cm długości u największych osobników, które były przystosowane do rozdzierania. Z powodu słabych mięśni ugryzienie smilodona było prawdopodobnie około 3 razy słabsze od ugryzienia lwa. Smilodon mógł otworzyć paszczę pod kątem 120 stopni. Dla porównania lew osiąga maksymalnie 65 stopni rozwarcia. Dymorfizm płciowy był u nich słabo zauważalny.
Tygrys szablastozębny miał krótki ogon, potężne łapy, zwłaszcza tylne, muskularny kark i długie kły szczękowe. Miał bardziej zbitą budowę ciała niż dzisiejsze wielkie koty. Miał proporcjonalnie krótką część lędźwiową. Dla porównania Smilodon fatalis miał sylwetkę bardziej zbliżoną do tej, którą posiadają dzisiejsze wielkie koty, chociaż był bardziej zbity, a przedramię było krótsze od ramienia dzisiejszych kotów. Na podstawie budowy ich ciała można wywnioskować, że były one silne, ale raczej niezbyt szybkie. Tylne łapy miały potężne mięśnie, które mogły być pomocne przy utrzymaniu przez smilodony równowagi podczas zmagań ze zwierzyną. Prawdopodobnie przednie kończyny smilodona były silniejsze niż współczesnych kotowatych. Pozwalało mu to mocno przytrzymać ofiarę w pozycji dogodnej do szybkiego zagryzienia jej i zminimalizować ryzyko, że miotając się zdobycz uszkodzi długie kły. Smilodon wyginął około 10 tysięcy lat temu i jest tylko jednym z wielu rodzajów dużych zwierząt, które wyginęły pod koniec plejstocenu. Innymi ofiarami tego wyginięcia były m.in. mamuty czy gigantyczne jelenie. Prawdopodobnym wydaje się, że Smilodon wyginął wskutek braku żywności po wymarciu większych gatunków łownych. Do polowania na mniejsze i zwinniejsze zwierzęta nie był po prostu przystosowany ze względu na mocniejszą i cięższą konstrukcję ciała. Podobnie jak w przypadku większości zwierząt megafauny plejstocenu, główne teorie wyjaśniające wymieranie dużych ssaków, a więc i Smilodona, to zmiany klimatyczne oraz działalność ludzi. Obraz tygrysów szablastozębnych jest dość mocno utrwalony w popkulturze dzięki ich charakterystycznej budowie ciała z ogromnymi kłami. Myślę, że wielu z nas zna m.in. Diega z epoki lodowcowej. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli Ci się podobało, pozostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał w oczekiwaniu na kolejne odcinki. Cześć!